Witam, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Tak się prezentują portfele na dzisiaj. Jesteśmy po spadkach. Zonda, Bybit, no i Ledger. Tak to wygląda. Patrzcie, mieliśmy dwa przecinek trzy miliarda zlikwidowanych pozycji w ciągu dwudziestu czterech godzin, także grubo, więcej niż w czasie kowida. Także mam nadzieję, że żyjecie <laughs> jeszcze. Ja żyję, mam się dobrze. Tutaj ogólnie zamieściłem posty. Nie wiem, czy pewnie ktoś tam widział, ale nie wszyscy na pewno. Więc tutaj powtórzę. Otworzyłem tutaj na dźwigni jeden, dośredniłem do pozycji, które już były. Tutaj Bitcoina za dwieście dolarów i Ethereum za osiemset dolarów. I razem mam tutaj tysiąc sto, dwieście pięćdziesiąt miałem w Bitku. No i tutaj jeszcze tego samego dnia w nocy napisałem, że zamykam tutaj Bitka na sto jeden, bo ładnie odbiło. No i wpadło tutaj parę satoshi. No a Ethereum nie ruszam, bo nie urosło. Powiedziałem też, że to co sprzedałem, to wystawiłem nowe ordery i one pięknie tutaj powchodziły. Już wam tutaj pokazuję. Chwileczkę. O, tutaj, proszę bardzo. Widzicie, to co wystawiłem za sto sto i dziewięćdziesiąt sto, no to ładnie wskoczyło i nam się uśredniło. O, Ethereum coś odbija nam wreszcie. Także tutaj trzymamy. Dobra, i lecimy sobie tutaj dalej. E T F-y tutaj w poniedziałek sprzedawały. Wcześniej kupowały cały poprzedni tydzień. Zobaczymy, jak teraz będzie. Ale wygląda na to, że już kupują chłopaki i dziewczyny. Dobra, droga do następnego halvingu. Tutaj dziewiętnaście procent mamy. Także jest jeszcze tutaj miejsce na wzrosty, moim zdaniem. Lecimy dalej. Złoto nowe A T H.
Także Bitek też powinien po dłuższym czasie wejść na nowe A T H, bo zazwyczaj pierwsze było złoto, później Bitek. M dwa Global. Patrzcie, tutaj nam zawija pomału do góry. Tutaj znowu są drukowane pieniążki, także powinniśmy mieć wzrosty. Patrzcie, tutaj co była ta konsolidacja taka długa, siedmio- czy ośmiomiesięczna, to tutaj M dwa Global stało w miejscu przeważnie i tutaj jak zaczęliśmy spadać, M dwa Global urosło i z opóźnieniem Bitek nam urósł. Teraz spadło i Bitek stoi i zawija do góry. Jak tutaj zaczniemy iść do góry, to Bitek powinien również z opóźnieniem tutaj wybić szczyt swój. Dobra, lecimy dalej tutaj. Coinbase wzywa amerykańskie organy regulacyjne do usunięcia barier dla banków w zakresie Bitcoina i usług kryptograficznych, czyli bardzo dobra wiadomość. Jak ludzie będą mogli w bankach przechowywać krypto, no to naprawdę wzrosty się rozpoczną, można powiedzieć. Oklahoma wprowadza ustawę umożliwiającą pracownikom stanowym płacenie w bitcoinach. Także kolejna super wiadomość. Salwador tutaj kupuje kolejne jedenaście bitcoinów, dwadzieścia bitów w siedem dni, pięćdziesiąt dziewięć w trzydzieści. Już mają sześć tysięcy ponad bitów o wartości sześciuset dwóch milionów dolców. Także sporo. No i co? Lecimy sobie do Zondy tutaj. Kupić Ethereum za pięćdziesiąt złotych. Ok. Dobra, historia. Dzisiaj mamy czwarty. Patrzcie, jak ten czas leci. Dobra. jedenaście, prawie dwanaście koła.
Dobra, także tak to wygląda. Mamy tyle Ethereum. Sprawdźmy, ile to jest warte na dzień dzisiejszy. cztery trzysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy. Ok. No i co teraz? Teraz sobie przejdziemy do analizy technicznej. S and P tutaj Stany Zjednoczone na początek. Co tutaj się dzieje? Rynki wariują. Patrzcie, tutaj mamy praktycznie potrójny szczyt, można powiedzieć. Cały czas tutaj rynek próbuje w chuja zrobić byki. Co wychodzimy, to zawracamy. No i się udaje. I teraz tak, gdzie jest miejsce tutaj na wejście fajne? Sprawdźmy. Może być korekta w korekcie. Sprawdźmy FIBO. osiem osiem. Tutaj mieliśmy od sześćdziesiąt jeden. Już można powiedzieć jakieś odbicie. No tak w połowie, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Świeczka się zamknęła nad pięćdziesiątką, także tutaj sześćdziesiąt jeden. Można próbować jakiegoś longa złapać. No i tutaj niżej mamy tutaj całą strefę long. Praktycznie od pięć osiemset dziesięć aż do pięć siedemset czterdzieści. Także tutaj jest kolejne miejsce na longa. I następne trzecie miejsce to jest tutaj, patrzcie. Tutaj też był podwójny szczyt. Bardzo mocne Z Z B, także jakbyśmy tutaj zeszli, to tutaj jest też no super miejsce. Dobra, tak to wygląda. Lecimy dalej. Bitek.
To sobie usuńmy. To możemy też usunąć. Tutaj patrzcie, osiem, osiem, sześć złapało bitka. Tą linię możemy sobie przeciągnąć, bo może działać dalej jako wsparcie. Tu było co prawda przebicie, ale wybiliśmy szybko. I teraz tak. Tutaj coś na krótko. Na Bitcoina. To jest w tym miejscu sześćdziesiąt jeden. I tutaj przy tej linii. Tutaj na czerwoną linię nie zwracajcie uwagi, bo to jest jakby się duża korekta powtórzyła jeden do jeden. No i tak. Sprawdźmy, czy jeszcze tutaj coś nie ma. O proszę, też jest sto sześćdziesiąt jeden. Także pięknie. Także tutaj mocna strefa buy, jakbyśmy doszli. sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden i tutaj ta pomarańczowa linia jeszcze. Dobra, lecimy dalej. Ethereum. Tutaj na Ethereum wszystkie ordery wskoczyły. To już dawno. To tak samo, to też. Tutaj myślałem, że bo będzie nisko. I patrzcie, co się stało. Jaka dzida w dół. Ale dobra wiadomość jest taka, że Ethereum jest naprawdę tutaj mocne się staje. Patrzcie, jak byki to wyciągnęły. W jeden dzień. Jaka siła zakupowa. Patrzcie. Tutaj od samej linii trendu wzrostowego praktycznie, znaczy praktycznie wróciliśmy, bo to jest kolejna świeczka dzienna. Wróciliśmy do sześćdziesiąt jeden i osiem. Także naprawdę potężna siła zakupowa tutaj była. Patrzcie, jaki wolumen zielony. Jest moc, to mi się podoba. Także tutaj sobie kupiłem Ethera. Zaraz to sobie wpiszemy w tabeleczkę. Sprawdźmy, jak to do Bitcoina wygląda. Tak samo, patrzcie tutaj.
Dostaliśmy kolejną strefę buy sto sześćdziesiąt jeden i osiem i osiem osiem sześć. I patrzcie, tutaj nam się zatrzymał kurs i odbijamy. Tutaj powinien być globalny dołek według mnie na Ethereum. Zobaczymy, jak będzie. Ale tutaj powinien być dołek i powinna nam się korekta przynajmniej powtórzyć jeden do jeden. Chociaż jest duża szansa, że pójdziemy tutaj wybić nawet te szczyty. Ale przynajmniej jeden do jeden się powinno powtórzyć. No i teraz tak. Tutaj ten ostatni order wskoczył pięknie. Patrzcie, po dwanaście jeden za sześćdziesiąt koła. Tutaj znowu rozwaliło to na pełno tych transakcji. Dlatego o, tutaj mam, patrzcie. Miesiąc temu wszystko, co wystawiałem. dwanaście jeden. Także to sobie wpiszemy zaraz do tabeleczki pięknie. Mm. Dobra. To sobie musimy w takim razie obniżyć o jedną tą, żeby miejsce było. I teraz tak, to też.
Dobra, i teraz tak, to sobie wpiszemy. dwanaście jeden. Ile tu było? cztery dziewięć dziewięć. cztery dziewięć dziewięć. osiem trzy trzy sześć. osiem trzy. Tak, coś tu mało tych cyferek. Chwila. trzy dziewiątki, pięć osiem. A, trzy dziewiątki, okej. Dobra, teraz jest git. Mm. Tak więc T cztery to jest kasa ze sprzedaży X R P na górce. Wchodzimy w zdołowane Ethereum. No i teraz tak. Kalkulator.
Dobra, to musimy wkleić tutaj. Nie tutaj, tylko tutaj. To dajemy tu. No i dobra.
I tak to wygląda. Mamy średnią cenę zakupu na poziomie jedenaście czterysta trzydzieści jeden siedemdziesiąt pięć złotych. Także lekko do góry poszło. Niestety. No i jesteśmy na minimalnym plusie w tym momencie. Aha, tutaj musimy sobie jeszcze dodać te etery. Więc tak. To plus to. Więc mamy ponad trzydzieści jeden Ethereum. Dobra. Ok. Także tak to wygląda w sumie. No i dobra. Ethereum nie dość, że fantastycznie wygląda i do dolara, i do bitcoina, to jeszcze Trump je mocno skupuje i Fidelity. A w dodatku mamy zaraz tutaj aktualizację Pectre. Także według mnie jest bardzo duża szansa, że w tym momencie mamy globalny dołek na Ethereum. Naprawdę super to wygląda. Jestem zadowolony. No i co teraz? Dominacja Bitcoina. Tutaj, tak jak narysowałem jeszcze w tamtym roku, że tutaj mamy czerwoną strefę i powinniśmy raczej wejść w nią. No i tutaj, tak jak narysowałem, weszliśmy w czerwoną strefę i od razu zrzutka mała. Zobaczymy, czy już z tego miejsca ten alt sezon się rozpocznie, czy jeszcze tutaj wejdziemy trochę głębiej w tą strefę czerwoną.
No i teraz tak. A propos innych coinów, to bardzo mocne jest X R P. Się cieszę, że dziesięć procent zostawiłem. Też patrzcie, jak był ten krach, mini krach. Tutaj jakie zejście, jaki szybki powrót. Niemalże dolar do góry. Ondo tak samo. Nie mam Ondo, ale super się sprawuje. Tutaj z niszy R W A. BlackRock tutaj inwestuje. Także to są takie bardzo mocne coiny, które się bardzo dobrze sprawują. Doge pięknie wygląda. Patrzcie tutaj daily świeczki. Patrzcie, jakie piękne A B C. No coś pięknego. Jaka symetria, jak równo to wszystko wygląda. I to aż na D jeden, to nie jest jakieś H jeden, tylko bardzo duży interwał. Piękna korekta A B C. Tutaj patrzcie, test poprzedniego wierzchołka. No i powinny się zacząć tutaj wzrosty. Także tak to wygląda. Doge'a też mam w portfelu, nie ruszam, czekam cierpliwie. No i co? Na koniec dolar do złotówki. Zobaczymy, co tu się dzieje. Dolar tutaj. Tutaj mówiłem, że fajna strefa na odbicie sto sześćdziesiąt jeden i osiem i patrzcie, małe nadbicie, zmyłka i tutaj odbitka trzy grosze, także można było zarobić. No i teraz spadamy tutaj ładnie. Co może być teraz? Tutaj D X Y ogólnie miał podbitkę i teraz się obniża. No i teraz sześćdziesiąt jeden i osiem. Tutaj można spróbować jakiegoś longa drobnego złapać gdzieś pod Z Z B.
Tak to wygląda. Jeszcze sprawdźmy, czy mamy jakieś tutaj coś mocniejszego. O proszę, sto sześćdziesiąt jeden jeszcze. Także no, tak jak mówię, tutaj można coś spróbować złapać. Także tak to wygląda. Ogólnie Ethereum powinno odpalać. Także co? Także to by było na tyle w tym filmie. Miłego dnia albo wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.